Joasia i Kamil pochwalili się fanom romantyczną fotografią. Zakochani zdecydowali się odwiedzić miejsce, które widzowie Rolnik szuka żony doskonale znają. Joasia i Kamil odnaleźli miłość w 8. edycji Rolnik szuka żony. Para nawet zaręczyła się przed kamerami. Fani więc byli pewni, że jest to prawdziwa miłość, która musi przetrwać. Teraz, gdy zakochani po finale sezonu mogą już mówić o swoim uczuciu otwarcie, chętnie z tej możliwości korzystają. Ich najnowsze zdjęcie wzruszyło i rozczuliło internautów. Joasia i Kamil z Rolnik szuka żony 8 odwiedzili pałac. Joasia i Kamil przypadli sobie do gustu od pierwszego momentu. Rolnik nie zastanawiał się długo, z kim widzi swoją wspólną przyszłość. Joanna szybko odwzajemniła uczucia mężczyzny, a ich wspólne randki i rozmowy zachwycały widzów. Wisienką na torcie okazały się być zaręczyny pary w finałowym odcinku. Joasia i Kamil, odkąd został wyemitowany finał programu, chętnie więc chwalą się swoją miłością i zdradzili, kiedy planują wziąć ślub. Tym razem zakochani pochwalili się swoim zdjęciem w wyjątkowym miejscu. Kamil i Joanna wybrali się do pałacu w Radziejowicach, miejscu, w którym po raz pierwszy się spotkali. Para oczywiście zrobiła sobie romantyczne zdjęcie, a pod wspólnym zdjęciem Joanna napisała: Ostatnio mieliśmy okazję odwiedzić wyjątkowe miejsce. Miejsce, w którym z Kamilem spotkaliśmy się pierwszy raz. Wtedy się poznawaliśmy i dziś już jako para. Zimą to miejsce robi takie samo wrażenie. Super było powspominać. Duże czarne serce. Jak się okazało, para przyznała nawet, że trochę tęskni za występami w programie. Fani zdecydowanie też i razem z parą wspominają. Piękni, młodzi, zakochani, fajnie widzieć was szczęśliwych, kibicowałam tej znajomości od początku. Brawo urok zimowy i wy. Wspaniała para. Pewnie, że warto pojechać w te miejsca, gdzie się kogoś poznało. Takie miejsca są magiczne. Piękna para, jeszcze bym poglądała was w tamtych wyjątkowych okolicznościach. Komentują fani.
Pod postem pojawił się także romantyczny komentarz Kamila, który nie ukrywał, że jest bardzo szczęśliwy, a wspólna wizyta w pałacu przywołała najlepsze wspomnienia. Chciałem napisać komentarz, ale @Joasia.Wielgosz opisałaś to tak pięknie, że aż zabrakło słów. Ale podsumowując sentymentalne miejsce, w którym udało mi się poznać cudowną Asię, duże czarne serce, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, dodał zakochany Kamil. Podoba Ci się kurtka Joanny z Rolnik szuka żony? Podobne modele znajdziesz tutaj. Widzowie są zachwyceni tą parą. Oni sami także są oczarowani swoim uczuciem i jak żadna inna para chętnie dzielą się swoją miłością z fanami. Przed nimi jeszcze pierwsze, wspólne święta, a te chwile z pewnością dostarczą im nowych wzruszeń.